Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Iron, a to będzie nowy odcinek z Overwatcha. I dzisiaj zrobimy sobie opening boxów. Opening łupów, opening skrzynek. Na razie jeszcze poznaję tą grę. Staram się zapoznać z wszystkimi mapami, z większością postaci. Niedługo możecie spodziewać się większej ilości odcinków z Overwatcha. A dzisiaj otworzymy sobie łupy w postaci skrzynek. Zebrałem 10 skrzyneczek. Bardzo ciężko mi to szło. Znaczy, bardzo ciężko mi było, żeby ich na bieżąco nie otwierać, ale postanowiłem zebrać 10 i zrobić tego typu opening, tak jak w pewnej znanej grze. Mam nadzieję, że się to będzie Wam podobało. No i co? Jeszcze mam tego typu prośbę. Pod każdym filmem z Overwatcha będziecie mieli mój battle tag. Jeżeli ktoś z widzów, ktoś z Was ma dostęp do Overwatcha, to piszcie do mnie na Battle.necie i co? Możemy wspólnie razem pograć. Bo zawsze w teamie jest lepiej. Już zdążyłem to zauważyć, że jeżeli się ma team i ten team ze sobą rozmawia, na przykład na Skype'ie, można o wiele, o wiele lepiej skoordynować rozgrywkę i jest to świetna, świetna gra, bardzo mi się podoba. <clears throat> Na pewno będzie dużo odcinków z tym związanych. Będę chciał, żeby Overwatch docelowo za jakiś czas był drugą grą oprócz Diablo, którą będę na bieżąco nagrywał. I co? I bardzo dużo zależy w rozgrywce od tego, w jaki sposób poznamy mapę, w jaki sposób mamy kontakt z całym teamem i naprawdę jest to ważne, jakie postacie dobierze team i wtedy jest duże, duże prawdopodobieństwo zwycięstwa. <clears throat> Więc jeżeli ktoś ma Overwatcha, dostał się do bety, to zapraszam, piszcie do mnie, to pogramy po prostu wspólnie na Skype'ie. Dobra, koniec gadulstwa, otwieramy skrzyneczki. Otwieramy pierwszą skrzyneczkę. Bardzo fajnie to wygląda. Okej. Kwestie.
Jak bardzo cię boli w skali od 1 do 10?
<laughs> Dobra. Co tu mamy? O, następną kwestię.
Wykonany.
O, fajne. Elegancko. Graffiti. Nie za bardzo.
Krzyżowiec gotowy do akcji.
Ogólnie <clears throat> fajnie. Powiem Wam w ten sposób. Te pierwsze skrzynki nie są tak mocno wypasione. Pewnie im wyżej jesteśmy, jeżeli chodzi o poziom, w tym momencie nie widzicie mojego poziomu, bo akurat jest moja kamerka, ale jestem w tym momencie na 13 poziomie, <clears throat> więc przypuszczam, że będą coraz, coraz lepsze.
Okej. O, legendarna. Wow. Chociaż widzicie, to chyba nie jest zależne od tego. Skórka legendarna. Świetnie. Ale wypas. Dla laski. <laughs> Jaki ogonek się rusza. Fajny. Widzicie? Super. Myślałem, że tego typu rzeczy nie mogą wypaść legendarne. Okej. O, proszę bardzo. Uuu, super. Bo teraz tak, woli przypomnienia, mamy <clears throat> zwykłe boksy. Nie, mamy... Legendarny jest żółty. Fioletowy jest... no dobra, nieważne. Jakąś sklerozę mam. <clears throat> Ale żółty jest najlepszy, fioletowy jest bardzo dobry, niebieski jest ok, tak? Graffiti. Ok. Używamy i tutaj mamy takie graffiti dla smugi, ok. No dobra, powiem wam, że super. Powiem wam, że super. To jest świetne, bardzo lubię tą postać, Genji. No i łaska, szczerze mówiąc, jeszcze nią nie grałem, ale to jest bardzo często używany support, więc fajnie, dobra. Lecimy dalej. Ok. Skórka. Pięknie, super. Super, super, super. Ok. Tu mamy zwykłe, bo jest tak, białe, niebieskie nagrody są, fioletowe i pomarańczowe to są legendarne. Okay. O, kapustka. Ha, ha, ha. 50 waluty, super. Tu mamy jakieś graffiti dla Winstona. Winston to ten duży, duży <clears throat> goryl. Dobra. Okej. Tutaj tak dobrze nie jest. Graffiti. Okay. Też graffiti. Złomiarz. Same graffiti. Okej. Snajperka. Trupia wdowa. I graffiti. Wszyscy bohaterowie. Okej. No dobra. Lecimy z następną skrzynką.
Ponownie niebieska. Niebieskich właśnie słabo jest.
Masz coś do mnie?
Okej, kwestia jest spoko.
Patrzcie i uczcie się.
McCree. Też bardzo fajna postać. Dobra, jeszcze jedno graffiti. No dobra. Nic, nic specjalnego. Jeszcze 5 skrzyneczek zostało. Trzymajcie kciuki. Znowu niebieska. Niebieskie są słabe, chociaż... A poza. To co to jest? Portret gracza. Coś tu chyba jest zwalone. Tu chyba powinny być widoczne portrety. A to jest poza, którą widać na samym końcu po zakończonej zwycięskiej rozgrywce. Więc spoko, to jest ok. No i mamy graffiti dla Lúcio. Dobra, jeszcze 4 skrzyneczki. Ciach, ok. Tu będzie już lepiej. O, proszę bardzo. Skórka. Tutaj akurat kolorek jest inny. No ale dobrze, dobrze, chętnie. Ta postać jest fajna w Wieprzu, tylko trzeba nauczyć się nią grać, tak?
Jestem najsilniejszą kobietą na świecie.
To jest tank. Też fajny. Kapustka, 150 waluty. I poza. Poza dla Zenyatta. Okej, chętnie. Jeszcze nią nie grałem, muszę zagrać. No jeszcze 3 skrzyneczki. Niebieska, niestety. Okej. Ale waluta, 50. Dobra, jest spoko.
Jak chcesz, żeby coś zostało zrobione dobrze, zrób to sam.
Okej. Żołnierz 76. Chyba zobaczycie pierwszy odcinek właśnie z żołnierza.
Jeśli coś wymyślę, mogę to stworzyć.
Żołnierz jest taką podstawową chyba postacią. Ogólnie łatwo się gra żołnierzem, można robić fajne, fajne wyniki.
Życie i śmierć ważą się na ostrzu mego miecza.
Pewnie. Okej. I jeszcze dwie. No, niebieska niestety. Graffiti, graffiti. O, to nawet fajne. Wieprzu. Wanted. Okay.
Pharah. Pharah też jest bardzo fajna. O, tego nie chcę. I dla Smugi graffiti. O. Tak jak mówiłem, te graffiti takie, no, można w międzyczasie sobie gdzieś tam coś takiego zostawić. Taka pierdółka. No i ładnie. Okej. Dobra. To graffiti jest ładne, podoba mi się. Fajne.
Powtarzam po raz ostatni. Jestem Szwedem!
Dobra. No i mamy skórkę. Jeszcze nie grałem Mei. Jeszcze nią nie grałem. Taka cukierkowa. Bardziej pod kubitki. No dobra. Okej. I graffiti. Bastion. Super. Bastion jest wypasiony. Na niektóre mapki, na niektóre rozgrywki, szczególnie na obronę, jest malinka Bastion. Naprawdę bardzo, bardzo mocna postać. Jeszcze jeżeli ma gdzieś za sobą, nawet na atak też jest dobry, ale to wtedy dobrze właśnie z łaską współpracuje. Jeżeli ona go healuje, to jest praktycznie nie do zabicia. Chociaż jeżeli się użyje odpowiednią postać, która się tylko i wyłącznie skupi w teamie przeciwnym, będzie kontrolować Bastion, to za bardzo nie porozwala ludzi. Ale widzicie, to są te smaczki tej gry, które po kolei będziemy poznawać. Trzeba znać dobrze mapy i trzeba wiedzieć odpowiednio, jakimi postaciami skontrować postacie przeciwników. No dobra, dobra. Słuchajcie, to będzie na tyle. <clears throat> Niedługo odcinki z... Czekajcie, co mieliśmy najfajniejszego? Gdzie jest łaska? Łaska, okej. Mamy tą ładną skóreczkę. Gdzie? Stanie. Nie, legendarna. Czekajcie. A my mamy tą. Też jest legendarna, ale widzicie, tutaj jej nawet nie było w spisie. No nic, teraz chyba będę musiał pograć łaską, jak mam legendarną skórkę. Dobra. Piękne dzięki. Jeżeli ktoś ma Overwatcha i chciałby ze mną pograć, to pod filmem będzie Battle Tag. Piszcie do mnie na Battle Tagu i pogramy. Wymienimy się Skype'em i tyle. Dobra, piękne dzięki. Z góry dziękuję za wszystkie lajki i do zobaczenia w następnym odcinku z Overwatcha, Diablo albo jakimś tam innym. Niedługo więcej odcinków z Overwatcha. Piękne dzięki, papa i cześć.